Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na przepis jak najbardziej na czasie, na pierniczki świąteczne. Oczywiście takie pierniczki możemy zajadać w ciągu roku, chociażby nawet z tej przyczyny, że są bardzo zdrowe z uwagi na bardzo dobre składniki. Pół szklanki miodu, miód wielokwiatowy, pół szklanki cukru trzcinowego, również bezpieczniejszy niż ten biały, dwie kopiaste łyżki powideł śliwkowych, 4 łyżki śmietany, 2 żółtka, 1 jajko, 2 łyżeczki sodki lub proszku do pieczenia. Przyprawa do piernika. Polecam Wam osobiście samemu sobie zrobić taką przyprawę do piernika z uwagi na nieuczciwość, jeśli chodzi o zawartość gotowych przypraw. Podam Wam przepis w rogu ekranu bądź jakiś sprawdzony, gotowy produkt. 3-4 łyżeczki kakao, szczypta soli do smaku, 4 łyżki masła bądź margaryny. To są takie łyżki z brzuszkiem, ja już zaczęłam rozpuszczać margarynę takiej wielkości. To jest, bliżej mówiąc, to jest około 200 gram masła i 4 szklanki mąki. Zaczynamy od topienia masła. Ja już zaczęłam je troszeczkę topić. Już teraz dodam cukier i wstawię na chwilę na palnik, żeby dobrze rozpuściły się składniki. Dodaję również miód. Masa jest troszeczkę gorąca. Ważne, żeby nie była bardzo gorąca, jak będziemy wlewać do mąki. Zaraz ją ostudzimy powidłami. Dodaję przyprawę z piernika i kakao. Warto się posłużyć trzepaczką. Dokładnie wymieszać. To nie trwa długo. Teraz dodaję jajka i śmietanę. Do mąki wsypuję proszek do pieczenia. Wymieszam dokładnie proszek do pieczenia z mąką.
Teraz do mąki dodaję pozostałe składniki. Można wymieszać łyżką, ale później trzeba użyć zwyczajnie rąk. W razie gdyby nam się ciężko piernik zarabiał, możemy dodać odrobinkę śmietany. A jeżeli będzie zbyt rzadki, bo to powinna być gęstość ciasta kruchego, dalej już wyrobię ciasto ręcznie. W razie gdyby się okazało, że ciasto jest odrobinkę przyrzadkie, podsypujemy mąką, niedużą ilością, a w razie gdyby nie dało Wam się zarobić, co raczej jest niemożliwe, zobaczcie, jakie ciasto robi się przepiękne, elastyczne. Teraz ciasto przykrywam talerzem, wkładam do folii i do lodówki na 2 godziny, żeby ciasto odpoczęło. Do pierniczków wykorzystam folię, która przeznaczona jest na rękaw do pieczenia. Potrzebuję dwa takie podwójne prostokąty. Można wykorzystać folię zwyczajną spożywczą, z tym, że ona jest bardzo wiotka i nie nadaje się za bardzo do wałkowania, chociaż też robiłam z folią i nie było źle. I jeszcze jeden taki prostokąt. Wyjmuję z lodówki schłodzone ciasto. Zdejmę na razie jeden prostokąt. Wezmę najpierw 1/3 ciasta. Przykryję drugą częścią i mogę wałkować ciasto. Możemy sobie przekręcić. Ta forma pracy zapewnia nam komfort. W zasadzie nawet nie musimy podsypywać mąką. Sprawdzam grubość, mniej więcej ma być to pół centymetra. Zdejmuję wierzchnią folię. Widzicie, jak fajnie to wygląda. Potrzebujemy teraz jakieś foremki.
Ciasto jest idealne, spójrzcie. Taka grubość właśnie, pół centymetra. Piekarnik nastawiamy na 185 stopni, wykładamy formę papierem i już możemy układać pierniczki. Tak mniej więcej porozkładałam pierniczki, teraz je mogę piec w temperaturze 185 stopni przez około 10 minut. To może być 11, 12, to może być też 9 minut. Musicie swój piekarnik dobrze wybadać, żeby Wam się pierniczki nie spaliły. Po 7 minucie już się zaczynamy interesować, zwłaszcza jak zaczynają intensywnie pachnieć. Piekę na nieco wyższej półce niż środkowa. Tak wyglądają pierniczki. Jak troszkę przestygną, można je zdejmować i układać następnie. Większość pierniczków posmaruję lukrem z cukru pudru, soku z cytryny i odrobiny słodkiej śmietanki. Posmarowane pierniczki muszą teraz dobrze podeschnąć i będzie można je dekorować kolorowymi lukrami. Zapraszam do przepisu, jak zrobić lukier nie tylko do pierniczków, można go używać do wielu innych ciasteczek. Ciasteczka pod spodem można zostawić nielukrowane, jeśli nie będą wisiały na choince, ale jeśli będziemy wieszać, warto je polukrować. Generalnie najlepiej po dekoracji patyczkiem od szaszłyka robimy sobie dziurkę, jeżeli chcemy, żeby wisiały na choince. Wkręcamy tak, jakby wkręcalibyśmy śrubokręt. Widać, jak przechodzi patyczek, nic nie pęka. Przekładamy dużą igłę, którą powinno się wcześniej wyparzyć i mamy zawieszkę na choinkę. Tak wygląda moja praca. No, troszeczkę trzeba się przy tym napracować, ale wystarczy po prostu podchodzić do tego na luzie i prowadzić szpryckę tak, żeby wychodziły nam jakieś fajne wzorki, tak jak na przykład tutaj przy choince. Jeszcze pokazuję Wam tutaj Mikołaja. Na dokładniejszy przepis zapraszam na film. Będzie adres w rogu ekranu. Życzę Wam wspaniałej zabawy przy dekorowaniu i również najsłodszych świąt Bożego Narodzenia.